Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy małe, codzienne gesty mogą nieść głębokie duchowe znaczenie? Na przykład prosta czynność posypania pokoju solą może wydawać się przesądem, jednak istnieje duchowy fundament, który łączy ten element z Bożym wezwaniem o czystość, ochronę i materialne błogosławieństwa. Wyobraź sobie, jak niesamowite byłoby odkrycie tak dostępnego i potężnego symbolu. Naszym dzisiejszym celem jest zbadanie roli soli jako czynnika duchowego i zrozumienie, w jaki sposób może ona zapewnić jasność, a nawet przyciągnąć dobrobyt do Twojego życia. Zagłębmy się w tę praktykę, odkrywając jej biblijne pochodzenie i mistyczną moc. Sól może być czymś więcej niż przyprawą, może być wezwaniem do wiary. Czy wiesz, że w Piśmie Świętym kilkakrotnie pojawia się wzmianka o soli, która symbolizuje przymierze, oczyszczenie i ochronę? Dziś odkryjemy, jak tę substancję tak powszechną w naszych domach można wykorzystać do przyciągnięcia duchowych błogosławieństw, a nawet dobrobytu. To, czym się podzielę, nie jest przesądem, ale dogłębnym spojrzeniem na duchowy symbol pełen znaczeń. Jeśli czujesz, że twoje życie finansowe znajduje się w stagnacji lub że coś blokuje Boże błogosławieństwa, chcę, żebyś został ze mną do końca tego scenariusza. Przeanalizujmy razem, jak używanie soli z wiarą i intencją może spowodować prawdziwą zmianę. Rozumiejąc duchowy cel tej praktyki, możesz zmienić otoczenie, a nawet własne postrzeganie dobrobytu. Sól zawsze odgrywała szczególną rolę w historii ludzkości, zwłaszcza w Biblii. Jezus nazwał nas solą ziemi, Mateusz godzina 5:13, przypominając nam o naszej roli w nadawaniu smaku, konserwowaniu i oczyszczaniu. Dzisiaj dowiesz się, jak wprowadzić te zasady do swojego domu. Ten wideo jest przeznaczony dla każdego, kto chce odblokować swoje życie finansowe i przyciągnąć dobrobyt, nie poprzez magię, ale poprzez moc płynącą z praktycznej wiary zakorzenionej w naukach biblijnych. Czy jesteś gotowy na tę transformację? Sól to znacznie więcej niż tylko przyprawa kulinarna. Od czasów starożytnych uważany był za element o dużej wartości, używany jako waluta oraz symbol czystości i ochrony. W kontekście biblijnym sól często pojawia się jako znak przymierza. W Księdze Kapłańskiej godzina 2:13 Bóg nakazuje: dodawajcie soli do wszystkich waszych ofiar zbożowych. Niech nie zabraknie soli przymierza waszego Boga. To pokazuje, jak sól była postrzegana jako coś świętego, symbol trwałego paktu z Panem. Historycznie rzecz biorąc, w wielu kulturach sól była używana do odpierania negatywnej energii i ochrony domów. W tradycji żydowskiej stanowi część rytuału posypania chleba solą na znak wiecznego przymierza z Bogiem. W chrześcijaństwie wiąże się to z duchową czystością i powołaniem Chrystusa w Ewangelii Mateusza godzina 5:13: wy jesteście solą ziemi.
To zdanie przypomina nam o roli soli jako środka konserwującego, pierwiastka zapobiegającego zepsuciu się i symbolicznie zachęcającego nas do bycia agentami transformacji w świecie. Co więcej, w starożytnych tradycjach, między innymi Bliskiego Wschodu i Morza Śródziemnego, posypywanie solą było aktem poświęcenia przestrzeni, używanym do oczyszczania środowiska i przyciągania dobrej energii. Nie oznacza to polegania na soli jako magicznym przedmiocie, ale raczej używanie jej jako widocznego znaku naszej wiary i zamiaru życia pod Bożą ochroną. W praktyce chrześcijańskiej sól symbolizuje obecność Ducha Świętego, który oczyszcza i odnawia. Tak jak sól konserwuje żywność, tak łaska Boża chroni nasze dusze. Kiedy na przykład używamy soli w sypialni, nie robimy tego po to, by w magiczny sposób przyciągnąć pieniądze, ale aby poprosić Boga, aby zaprowadził porządek, czystość i błogosławieństwa w otoczeniu, torując drogę do dostatniego życia zgodnie z Jego wolą. Praktyka posypywania solą jest gestem wiary, który łączy nas z tradycją i historią duchową. Przypomina nam, że musimy szukać wewnętrznego oczyszczenia, dostosowując nasze pragnienia do woli Bożej. To coś więcej niż zewnętrzny rytuał, to zaproszenie do odnowienia zaufania do Pana i poproszenia Go, aby królował w każdym aspekcie naszego życia, łącznie z finansami. Sól w swojej prostocie niesie ze sobą głęboką i potężną symbolikę duchową. Reprezentuje czystość, ochronę i sojusz. Kiedy patrzymy na Biblię, sól jawi się jako element oczyszczający i uświęcający. W Dwóch Królów godzina 2:21 prorok Elizeusz używa soli do oczyszczenia skażonych wód, mówiąc: tak mówi Pan, uzdrowiłem te wody. Śmierci i jałowości już nie będzie. Akt ten ukazuje, że sól jest widzialnym narzędziem Bożego działania, które ma przemienić to, co martwe, w obfite życie. Z duchowego punktu widzenia posypanie otoczenia solą nie jest aktem magicznym, ale symbolicznym gestem, który odzwierciedla naszą wiarę w Boga. Zaprasza nas do oczyszczenia tego, co nas otacza, tak jak sól chroni żywność przed zepsuciem. W kontekście domu, kiedy posypujemy pomieszczenie solą, prosimy Boga, aby oczyścił otoczenie z negatywnych energii i pomógł nam stworzyć przestrzeń pokoju i dobrobytu. Sól symbolizuje także przymierze z Bogiem. W Księdze Kapłańskiej godzina 2:13 przypomina się nam, że każdej ofierze musi towarzyszyć sól. To zachęca nas do refleksji nad tym, jak każdy obszar naszego życia, w tym finanse, powinien być zgodny z wolą Bożą. Kiedy używamy soli z intencją i modlitwą, potwierdzamy nasze oddanie Bogu, uznając, że wszelki dobrobyt pochodzi od Niego.
We współczesnym życiu sól może być postrzegana jako element, który ponownie łączy nas z duchowością. Przypomina nam o naszej potrzebie ciągłego oczyszczania, nie tylko zewnętrznego, ale wewnętrznego. To wezwanie do świętości, zachowania wartości chrześcijańskich i przymierza z Bogiem. Dlatego posypując solą, powinniśmy się modlić i medytować, prosząc Boga, aby pomógł nam rozpoznać i usunąć wszelkie duchowe przeszkody na drodze do Jego błogosławieństwa. Duchowo sól uczy nas również odpowiedzialności. Jezus powiedział nam, że jesteśmy solą ziemi, to znaczy naszym zadaniem jest nadawanie smaku życiu, zachowywanie prawdy i oczyszczanie świata. Kiedy posypujemy otoczenie solą, mówimy: Panie, chcę być czynnikiem przemiany, zaczynając od mojego domu. W praktyce wiary sól może codziennie przypominać, że dobrobyt finansowy jest błogosławieństwem, o które należy zabiegać poprzez uczciwość, pracę i modlitwę. Uczy nas, że Bóg nie tylko zaspokaja potrzeby, ale także obficie błogosławi, jeśli Mu ufamy. Dlatego posypując solą, odmawiaj szczerą modlitwę. Ofiaruj ten akt Bogu jako gest poddania się, prosząc Go, aby oczyścił Twój umysł i serce oraz otworzył drzwi dobrobytu dla Ciebie i Twojej rodziny. Prawdziwa moc nie kryje się w soli, ale w Bogu, który używa nawet najprostszych elementów, aby nas uczyć i błogosławić. Wniesienie symboliki soli do współczesnego życia może być praktycznym i skutecznym sposobem na odnowienie naszej wiary i zmianę orientacji naszych ścieżek w poszukiwaniu dobrobytu. Nasze domy często niosą ze sobą negatywną energię lub poczucie stagnacji. Posypanie pokoju solą może być symbolicznym gestem wyrażającym naszą intencję oczyszczenia i odnowy. Najpierw wybierz chwilę spokoju. Przed dokonaniem czynności odmów modlitwę, prosząc o obecność Boga w otoczeniu. Coś prostego, na przykład: Panie, proszę, abyś oczyścił to miejsce i moje życie. Niech wszystkie bariery utrudniające Twoje błogosławieństwa zostaną usunięte. Wylej swój pokój i dobrobyt na mnie i moją rodzinę. Posypując solą, skup się na określonych obszarach, takich jak narożniki pokoju, gdzie energia jest najgęstsza. Czyniąc to, zacytuj werset z Biblii, na przykład z 2 Koryntian 9, 8. Bóg może zlać na was wszelką łaskę, abyście we wszystkim i w każdym czasie, mając wszystko, czego potrzebujecie, obfitowali we wszelkie dobro praca.
To potwierdza, że dobrobyt nie ogranicza się do dóbr materialnych, ale obejmuje pokój, harmonię i cel. Ponadto utrzymuj swój dom w porządku i czystości, ponieważ zdrowe środowisko fizyczne odzwierciedla ducha porządku. Połącz symboliczną praktykę z konkretnymi działaniami, takimi jak przegląd finansów, sumienna praca i bycie hojnym. Pamiętajcie, Bóg działa poprzez naszą wiarę, ale oczekuje również, że wykonamy naszą część. Innym praktycznym przykładem jest użycie soli w połączeniu z białą świecą, symbolizującą światło Chrystusa. Zapalając świecę, poproś o boskie przewodnictwo, aby właściwie zarządzać zasobami, które już Ci powierzył. Rób to regularnie, być może raz w tygodniu, jako czas refleksji i poddania się. Duchowe lekcje tej praktyki są głębokie. Sól przypomina nam o potrzebie codziennego oczyszczenia, a towarzysząca jej modlitwa łączy nas z Bogiem. Ten symboliczny akt może być początkiem kultywowania życia bardziej zgodnego z zasadami chrześcijańskimi, w którym dobrobyt jest postrzegany jako odzwierciedlenie Bożej łaski, a nie tylko korzyści materialne. Na koniec pamiętaj, że prawdziwy dobrobyt wynika z intymnej relacji z Bogiem. Sól jest narzędziem, ale prawdziwa przemiana zaczyna się w sercu. Pozwólcie, aby ten gest rozbudził waszą wiarę i odnowił zaufanie do Pana, który chce zaspokoić wszystkie wasze potrzeby zgodnie ze swoją wolą. We współczesnym życiu powszechne jest poczucie, że otoczenie wokół nas jest pełne napięć, zmartwień, a nawet energii, które nie pozwalają nam zachować spokoju. Praktyka posypywania sypialni solą to sposób na stworzenie jaśniejszej przestrzeni, która będzie bardziej otwarta na Boże błogosławieństwa. Ten symboliczny akt może pomóc nam zapewnić większą jasność umysłu, duchowy spokój i poczucie porządku, elementy niezbędne do przyciągania dobrobytu w każdym aspekcie życia. Praktycznym przykładem jest wygospodarowanie chwili w ciągu dnia, najlepiej w nocy, na wykonanie tej praktyki. Przed posypaniem solą pomódl się, prosząc Boga, aby oczyścił środowisko i pobłogosławił Twój dom. Rozsypując niewielką ilość soli w rogach pokoju, powiedz na głos lub w myślach: Panie, poświęcam Ci tę przestrzeń. Niech pokój ten wypełni się pokojem, harmonią i dobrobytem zgodnie z Twoją wolą. Gest ten można powtarzać za każdym razem, gdy poczujesz potrzebę odnowienia otoczenia. Innym praktycznym zastosowaniem jest użycie soli jako przypomnienia o zbadaniu obszarów życia, które wymagają oczyszczenia. Żądaj sobie pytanie, czy jest coś, co muszę zmienić w swoich finansach, zachowaniu lub sposobie, w jaki podchodzę do wyzwań. Sól w środowisku może symbolizować zobowiązanie do utrzymywania czystego serca skupionego na Bogu i uznania, że wszelkie błogosławieństwa pochodzą od Niego.
W wymiarze duchowym pamiętaj, że posypywanie solą nie jest celem samym w sobie, ale środkiem na wzmocnienie połączenia z Bogiem. Dlatego łącz ten gest z praktykami wiary, takimi jak czytanie Biblii i chwile modlitwy. To wzmacnia intencję poszukiwania nie tylko dobrobytu materialnego, ale także rozwoju duchowego i życia zgodnego z boskimi celami. Na koniec pamiętaj, że dobrobyt osiąga się dzięki praktycznym działaniom. Posypując solą swój pokój, zobowiąż się także do dobrego gospodarowania zasobami, które Bóg umieścił w Twoich rękach. Módlcie się o rozeznanie w decyzjach finansowych. Utrzymujcie nawyk sumiennej pracy i ufajcie, że Pan zaspokoi wszystkie wasze potrzeby. Ten prosty gest w połączeniu z życiem modlitwy i praktyką wiary może przemienić nie tylko środowisko fizyczne, ale także Twoje serce, czyniąc Cię bardziej otwartym na boskie błogosławieństwa. Kiedy zastanawiamy się nad wykorzystaniem soli w praktykach duchowych, istotne jest, abyśmy pogłębili teologiczne zrozumienie tego elementu. Sól to nie tylko substancja fizyczna, ale symbol głęboko zakorzeniony w Piśmie Świętym i tradycji chrześcijańskiej. Reprezentuje czystość, zachowanie i oddanie Bogu, czyli koncepcje leżące w sercu Ewangelii. Aluzja do soli jako symbolu duchowego jest jasna w Ewangelii Mateusza godzina 5:13, gdzie Jezus stwierdza: Wy jesteście solą ziemi, a jeśli sól nie ma smaku, jakże ją posolić? Na zewnątrz i być podeptana przez ludzi. Ten fragment rzuca nam wyzwanie, abyśmy byli narzędziami zachowania prawdy i nosicielami Bożej łaski w świecie, któremu często brakuje znaczenia i celu. W tym kontekście sól symbolizuje naszą misję polegającą na pozytywnym wpływaniu na otaczające nas środowisko, zapobiegając jego duchowemu zepsuciu. Teologicznie sól jest także elementem związanym z przymierzem z Bogiem. W LB 18 i 19 setnych czytamy: Wszystkie święte ofiary, które synowie Izraela składają Panu, dałem wam i waszym synom i córkom, którzy są z wami, jako ustawa na wieki. Jest to wieczne przymierze sól przed Panem. To przymierze soli nawiązuje do idei wiecznego i niezmiennego paktu, ponieważ sól w starożytności słynęła ze swojej zdolności konserwowania. Umacnia to przekonanie, że nasza relacja z Bogiem jest solidna, trwała i oparta na Jego wierności. Używanie soli w praktykach religijnych, takich jak posypywanie nią środowisk, jest teologicznie związane z pragnieniem życia pod ochroną i przymierzem Boga. Gest ten jest widzialnym wyrazem naszej wiary, podobnym do aktu namaszczenia olejem czy wzniesienia rąk w modlitwie.
Należy jednak pamiętać, że moc nie tkwi w samym żywiole, ale w Bogu, który oczyszcza, błogosławi i przemienia. Inne ważne powiązanie teologiczne można znaleźć w oczyszczającej łasce Bożej. Sól, jako pierwiastek konserwujący i oczyszczający, wskazuje nam na dzieło Chrystusa, które oczyszcza nasze dusze z grzechu i zachowuje nas na wieki. Tak jak sól zapobiega zepsuciu, tak łaska Boża chroni nas i wzmacnia przed niszczycielskimi wpływami grzechu i zła. W praktyce posypanie pokoju solą można rozumieć jako symboliczny gest odnowienia przymierza z Bogiem. Robiąc to, potwierdzasz swoją wiarę i prosisz Go, aby oczyścił i pobłogosławił Twój dom i życie. Aktowi temu musi jednak towarzyszyć życie modlitwy, czytanie Pisma Świętego i ciągłe poszukiwanie świętości. Pismo Święte uczy nas, że prawdziwy dobrobyt jest błogosławieństwem od Boga, a nie czymś, co osiągamy wyłącznie dzięki działaniom zewnętrznym. W Księdze Przysłów godzina 10:22 czytamy: Błogosławieństwo Pana wzbogaca, a On nie dodaje do niego smutku. Przypomina nam to, że dobrobyt materialny musi zawsze być podporządkowany dobrobytowi duchowemu. Dlatego włączając użycie soli do swojego życia oddania, skupiaj się na Panu. Uznaj, że On jest źródłem wszelkich dobrych rzeczy i poproś Go o rozeznanie, aby mądrze i z wdzięcznością korzystać z Twoich zasobów. Zaufaj, że Bóg pobłogosławi Twoje życie zgodnie ze swoją doskonałą i dobrą wolą. Ta praktyka, choć prosta, z mocą przypomina o naszej zależności od Boga i naszej potrzebie codziennego oczyszczenia. Niech sól będzie symbolem Twojego całkowitego poddania się Jemu, a Twój dom i Twoje życie będą zawsze poświęcone Panu. W tym wideo odkrywamy głębokie duchowe znaczenie soli, prostego, ale symbolicznego elementu tradycji chrześcijańskiej. Dowiadujemy się, że reprezentuje czystość, zachowanie i przymierze z Bogiem, jest używane zarówno w Biblii, jak i w praktykach religijnych, jako przypomnienie naszego oddania Panu. Odkryliśmy, że posypanie pokoju solą to nie tylko symboliczny gest, ale okazja do odnowienia wiary i poproszenia Boga o oczyszczenie i błogosławieństwo naszego domu. Akt ten jest jednak czymś więcej niż rytuałem. Wzywa nas, abyśmy szukali prawdziwego dobrobytu, którego miarą nie są jedynie korzyści materialne, ale pokój i radość, które płyną z prawdziwej relacji z Bogiem. Tak jak sól konserwuje i oczyszcza, tak i my jesteśmy wezwani, aby być solą ziemi, żyjąc tak, aby nasze działania odzwierciedlały wartości Królestwa Bożego.
A teraz zachęcam Cię do refleksji. Jakie obszary Twojego życia wymagają oczyszczenia i poświęcenia Bogu? Co możesz zrobić, począwszy od dzisiaj, aby dostosować swoje finanse, dom i życie do boskich planów? Odpowiadając na te pytania, pamiętaj, że przemiana zaczyna się od małych gestów wiary i posłuszeństwa. Moja ostatnia decyzja jest prosta. Poświęć chwilę w tym tygodniu i posyp solą najważniejsze pomieszczenie w domu. Czyniąc to, módlcie się szczerze, prosząc Boga, aby przyniósł pokój, harmonię i dobrobyt zgodnie ze swoją wolą. Czytaj Biblię, zwłaszcza fragmenty takie jak Mateusza godzina 5:13 i Przysłów godzina 10:22, aby wzmocnić swoją wiarę w obietnicę Pana. Niech ten gest będzie kamieniem milowym odnowy na waszej duchowej drodze. Zaufaj, że Bóg w swojej nieskończonej dobroci opiekuje się tobą i otworzy drzwi, aby twoje życie rozkwitło zgodnie z Jego zamierzeniami.